Dzień dobry.
Dzień dobry. Normalnie można nogi sobie połamać, żeby...
Ale trochę na pana musiałem poczekać, no.
To można sobie nogi połamać, zanim się tu dojdzie, powiem panu szczerze.
No są te dziurska, proszę bardzo.
Właśnie oglądam sobie, widzę, pasuje idealnie w ten pejzażyk tego lasu, tego wszystkiego.
No, mi już trochę mniej się podoba, ale dobra.
A to czemu sprzedaje pan?
No, póki tutaj mieszkałem, to spoko, bo tam niedaleko właśnie na prawo miałem domek.
Okej.
No a teraz się przeprowadzę na centrum, tam przy metrze Młynów, wie pan, jak będę miał metro, no to potrzebne mi jest raz, że inne auto, dwa, że będę jeszcze mniej jeździł, więc coś takiego niższego bardziej, bo to widzi pan, jakie to tylko było.
No to Tu w ogóle odśnieżają tę drogę?
No szedł pan tędy, no to <laughs> widział pan.
<laughs> Właśnie, dokładnie. Ja bardzo chętnie muszę zobaczyć te 7 miejsc, jak to w ogóle wygląda w całym tym samochodzie, bo z jego powodu w ogóle zainteresowany nim jestem.
No dla mnie też było, no.
Tak?
Ta jest z rodzinką samą.
Jak wygoda podróżowania w tym trzecim rzędzie?
No jest mniej wygodnie niż drugim, ale jest fajnie.
No i uważam, że...
Można rozłożyć tak, że nawet z żoną można się przespać.
No tak, nie no, fajne jest to, że nawet duży bagażnik mimo 7 miejsc jeszcze zostaje, więc tych bagaży można jeszcze nawrzucać tutaj troszkę.
No, dwie osoby się zmieszczą.
Jednak Amerykanie uwielbiają wszystko upraszczać i rozkładanie tylnej kanapy jest po prostu banalne. Jeżeli chodzi o czas posiadania tego auta, jak długo pan ma ten samochód?
Od 2014 roku.
Od 14 roku go pan ma, tak? Czyli od nowości.
Tak, no od nowości, no. I to 80 km, bo ja tu dużo nie jeździłem tak naprawdę.
No to rzeczywiście jak przebiegu, tak?
80 tysięcy kilometrów. Tak.
No to rzeczywiście niedużo pan robił rocznie. Czyli co, głównie po dziurach, dołach i z powrotem?
No tak, no.
Widzę, że wyposażenie...
A pan widzę już jak do siebie tutaj.
No jak, wie pan, no jak stoi samochód, wsiadam, patrzę, oglądam. Bo generalnie dość bardzo interesuje mnie jego zakup. Oczywiście chciałbym się nim przejechać, to zobaczyć w ogóle jak to jeździ, jak to działa. Samochód jest bogato wyposażony, <laughs> natomiast pokrętło od klimatyzacji delikatnie się rozłazi.
Co, wygodnie?
Fajnie, wygodnie i tak naprawdę dobrze wyposażony jest ten samochód. Zajrzę jeszcze pod maskę, żeby już tak, jak oglądam, to obejrzeć wszystko, żeby później nie musieć do tego wracać.
No, możemy tak się umówić.
Dobra, trochę miejsca tutaj zostaje wolnego, bo to jednak jest V6, nie V8, więc jak widzę, przestrzeń jest. No, suchy, serwisowany był na bieżąco, jest jakaś historia serwisowa tego samochodu, jakaś książka?
Tak, wszystko będzie w środku.
Klima działa.
Zaraz pan zobaczy. Ciepło jest, także
Także właśnie <laughs> stąd pytanie, nie?
będzie od razu test, nie?
I nawet przyjemnie tłumi to zawieszenie. Uwaga, zamknę szybę, żeby nam ta klima tutaj sensownie działała.
To tak też nie za mocno, bo potem, wie pan, katar, a te antybiotyki teraz drogie rzeczy są.
Ale słyszę, że wentylator nawiewów to trochę
Wyje. No, tam jakoś to spuścimy, no co.
Słychać go dosyć głośno.
Bo to trzeba puścić muzyczkę wtedy nie słychać.
A, dobrze, że sprawdziłem klimatyzację, bo teraz słychać, jak wyje wentylator. Ale oprócz muzyki mamy tu tak, multimedia, ok, Bluetooth, kontrola ogrzewania foteli, grzana przednia kierownica.
Tak. Tu apps. No, widzi pan? Panu zimno jest, to może pan sobie jeszcze podgrzeć jak dole.
No właśnie sobie... Duży dotykowy ekran w samochodzie z 2014 roku to nie jest oczywistość i sprawia bardzo dobre wrażenie. Dobra, jak jest kawałek asfaltu, to przyspieszmy choć trochę. Tu jest 3.6, tak? To jest ta V6 3.6 pojemności.
Tak.
Ale widać, że tak dosyć żwawo zbiera ten samochód. Nie ma tu jakiegoś większego problemu. Mimo że to jest silnik 3.6 i to jest zwykła V6, to dynamika jest odpowiednia. Dobra, wie pan co, zróbmy tak. Wróćmy sobie po tych dziurach, dołach do pana. Ja sobie go rzucę na niego jeszcze okiem i pogadamy co do ceny, dobra?
Dobra. Dobra.
95 tysięcy to jest raczej taka górna półka, więc sporo muszę urwać. W pełni świadomie, dynamicznie przejechałem przez to błoto, przez tą kałużę, żeby zobaczyć, że może coś jednak, ale nie. Wszystko przyjął na czysto, zadbany.
No i co? Mówiłem, że będzie super.
No ten wentylator trochę wyje, to trzeba sobie jasno powiedzieć.
Ale to wie pan, muzyczkę głośniej, mówiłem.
No ja właśnie wolałbym, żeby po prostu nie wył, bo ja nie lubię słuchać muzyki w samochodzie. Jak urwę 5 tysięcy i niewiele dołożę, to jest szansa na zarobek. On jest wystawiony za 95, ale pana skłonność do negocjacji jest duża, mała?
No 95 to dobra cena jest.
Jakbym zaproponował 90 tysięcy.
No nie, no to 90 na pewno nie.
Nie?
Przecież to dobre auto, tylko ten...
No ale musi się pan pozbyć samochodu.
Ile te wymienienie tego wentylatora będzie? Z 1000 zł pana kosztowało?
O!
94 możemy zrobić.
Dorzucę 5 stów.
Nie, no to wymiana tego wentylatora będzie kosztowało około tysiaka, więc no... No 93, ale to już tak no niżej nie zejdę, no.
A jak tak powiem panu szczerze, tak nie wejdę wyżej niż 91. To od razu, więc mamy 2000 różnicy, ale to pan się chce pozbyć samochodu, bo to pan się wyprowadza.
Ale pan chce kupić.
Dlatego dam 91, podniosłem 1000 złotych i zabiorę go dzisiaj. I dzisiaj zrobię przelew. Dziś będzie już na koncie.
Dobra, zróbmy te...
91?
Nie, 92 i naprawdę już 92.
91. 91.
To te 500 pan opuści.
Dobra, 91 500, niech będzie.
No.